Istoty z otchłani, gdzie prawa natury uginają się pod ciężarem czystego chaosu, powstały byty tak obce i przerażające, że samo ich istnienie jest aktem bluźnierstwa wobec harmonii wszechświata. Mowa o demonach, istotach zrodzonych z niepojętej pasji zniszczenia, wiecznego głodu i pierwotnej wściekłości, które stanowią rdzeń naszej pracy badawczej w Instytucie Tarsik. Dzięki wieloletnim obserwacjom oraz wyprawom w najgłębsze cienie planów niższych udało nam się stworzyć szczegółowy opis tej najbardziej nieprzewidywalnej i nieokiełznanej formy życia. Demony są ucieleśnieniem chaosu i zła, a ich fizjonomia stanowi nieustannie zmieniający się kalejdoskop deformacji, potwornych, brutalnych i zawsze groźnych. Ich ciała bywają ogromne, obrosłe rogowymi naroślami, szponami i mackami, jakby sama materia próbowała ich nieudolnie uwięzić, a następnie się z nich wycofała. Nie istnieje jedna forma demona. Mogą przypominać pająki, minotaury, chmary szarańczy, bezkształtne masy, a nawet żywe cienie. Nawet wśród nich istnieje hierarchia podgatunków. Pradawni Obyritowie, liczebni Tanarri, eteryczni Lumara oraz dziesiątki innych tworzonych przez panów demonów, boskich, upadłych lub samą otchłań. Zachowanie tych istot można określić jedynie jako skrajnie destrukcyjne. Nie są śmiałe. To określenie zakładałoby świadomość przeciwieństwa, czyli lęku. One są czystą siłą, głodem, wolą i furią ucieleśnioną. Z ich wnętrza emanuje niezaspokojona potrzeba destrukcji fizycznej, duchowej i strukturalnej. Ich nieposkromiona nienawiść do porządku przejawia się nie tylko w zabijaniu, ale w rujnowaniu samej idei harmonii. Mord nie jest dla nich celem, to jedynie etap w procesie zadawania cierpienia. Zabijają, by dręczyć, palą, by budzić strach, niszczą, by naruszyć podstawy istnienia. Ich umiejętności specjalne są równie zmienne jak ich ciała. Jedne porażają umysły szeptem otchłani, inne zieją ogniem piekielnym. Kontrolują cienie lub opętują żywe istoty. Niektóre mogą regenerować swoje formy z rozbitych szczątków, inne żywią się duszami poległych. Lumara z kolei przenikają przez materię, zasiedlając ciała swoich ofiar, by z ich wnętrza siać zniszczenie. Istnieją też demony skonstruowane jak maszyny, przerażające retrievery, pajęczaki o żelaznych odwłokach, stworzone do polowania na zlecenie potężniejszych istot. Takie stworzenia potrafią przebić się przez magiczne bariery i odnaleźć ukryte cele z niemal nieomylną precyzją.
W starciach bojowych demony wykazują brutalną skuteczność. Ich styl walki oparty jest na czystej sile, dzikości i nieprzewidywalności. Unikają subtelnych strategii, wolą dominację bezpośrednią i natychmiastową. Potrafią jednak współpracować, o ile wspólny cel dotyczy szerzenia chaosu lub wyniszczenia większego wroga. Czasami demony potrafią zawrzeć sojusze z czarodziejami, którzy oferują im drogę na plan materialny, lecz cena za takie przymierze bywa zawsze ostateczna. Zdrada, cierpienie lub całkowita utrata kontroli nad demonem. Ich inteligencja nie jest niska. Przeciwnie, wiele demonów potrafi manipulować, przewidywać działania przeciwnika, a nawet tworzyć długofalowe plany. Jednak ich impulsywność, egocentryzm i obsesja dominacji często prowadzą do porzucenia strategii na rzecz doraźnych zysków. Wielu badaczy mylnie uznaje ich za szaleńców. To błąd. Ich szaleństwo to po prostu inna forma logiki. Logiki otchłani, gdzie celem jest unicestwienie, a środkiem cierpienie. Nie sposób także pominąć ich związek z samą otchłanią, miejscem ich narodzin i przeznaczenia. Otchłań jest dla nich nie tylko domem, lecz również matką, ojcem, Bogiem i kochanką. Miejsce to szepcze do demonów we snach, karmi ich ambicje, obiecuje potęgę i popycha do zdrady. Szaleństwo, które ogarnia nawet najpotężniejszych władców demonów, nie jest przypadkowe. To reakcja na głos samej otchłani, która domaga się coraz większych ofiar. Niektóre demony zdobyły tak wielką potęgę, że ogłosiły się książętami otchłani, istotami o niemal boskiej mocy. Nie uznają żadnej hierarchii, prócz tej, którą sami sobie narzucają, przez przemoc, siłę i terror. Ci książęta rzadko sięgają poza swoje domeny, lecz gdy to czynią, całe plany egzystencji mogą stanąć w płomieniach. Demony nie są zwykłymi potworami. Są archetypami destrukcji. Żyją, by rwać, by palić, by burzyć. Nie można ich zrozumieć. Można jedynie obserwować ich działania i mieć nadzieję, że wiedza zdoła powstrzymać ich wpływ. A jeśli nie, być może dzięki niej choć jedna dusza uniknie otchłani. Aneks demony, umiejętności wynikające z specjacji gatunkowej. W miarę jak pogłębiamy nasze badania nad ontologią demonów, coraz wyraźniej rysuje się prawidłowość. Ich potęga nie wynika wyłącznie z siły fizycznej czy długowieczności, lecz z rozgałęziającej się w chaosie specjacji, procesu niepodobnego do jakiejkolwiek znanej formy ewolucji.
Umiejętności tych istot są echem ich pochodzenia, kształtowane nie przez selekcję, lecz przez wolę otchłani i jej kapryśne mutacje. Najbardziej rzucającą się w oczy cechą demonów jest ich nadnaturalna zdolność do adaptacji bojowej. Niemal każda znana odmiana tych istot wykazuje pewną formę zmiennokształtności, nie tyle cielesnej, co funkcjonalnej. Spotykane przez nas formy często wykazują odporność na konkretny rodzaj obrażeń, który dopiero niedawno był wobec nich skuteczny. Ich ciała, utworzone z plastycznego półmateriału otchłani, potrafią dostosować się do rytmu walki, twardniejąc, topniejąc, wydzielając toksyny lub eksplodując w autoagresywnym geście, by zabrać przeciwnika ze sobą. Wiele demonów wykazuje również wyjątkowe zdolności regeneracyjne. Obserwacje przeprowadzone w strefie 14 wskazują, że nawet rozszarpane na fragmenty Tanarri potrafią odtworzyć się w ciągu kilku godzin, jeśli ich esencja nie zostanie unicestwiona poprzez rytualne oczyszczenie bądź kontakt z energią porządku. Regeneracja nie jest jednak cechą bierną, często stanowi pułapkę. Część demonów wywołuje fałszywe wrażenie śmierci, by następnie zaatakować z zaskoczenia już po wewnętrznej rekonfiguracji. Na poziomie sensorycznym demony często dysponują zdolnościami daleko wykraczającymi poza znane nam zmysły. U niektórych obyritów zaobserwowano zdolność widzenia emocji i przewidywania intencji ruchu, czego dowodem były reakcje obronne, zanim przeciwnik zdołał podjąć atak. Lumary natomiast, jako byty niematerialne, przechwytują drgania myślowe istot rozumnych, nierzadko prowokując halucynacje lub implantując lęk egzystencjalny wprost do świadomości ofiary. Zdolności mentalne demonów są równie różnorodne, co ich postacie. Choć wielu przedstawicieli wykazuje dzikość i prymitywną brutalność, nie można nie wspomnieć o przypadkach wyjątkowej manipulacji i dominacji umysłowej. Część demonów, szczególnie tych stworzonych przez byty wyższe, potrafi narzucać wolę ofiarom, łamać ich psychikę, a nawet czasowo kontrolować ich ciało niczym marionetkę. Shusuwa i Quasity to doskonałe przykłady. Jedne sieją terror fizyczny, drugie psychiczny, paraliżując ofiary samym spojrzeniem lub obecnością. Niektóre formy demonów opanowały sztukę przemieszczania się w sposób natychmiastowy, Teleportacja, choć niestabilna i często chaotyczna, występuje powszechnie jako taktyka ucieczki, zasadzki lub przenoszenia się przez bariery ochronne. Co bardziej rozwinięte jednostki potrafią również przyzywać inne demony, tworząc lokalne pętle destrukcji, które trudno przerwać konwencjonalnymi środkami. Tanarri średniego szczebla często potrafią wezwać istoty z własnego kręgu pokrewieństwa, co prowadzi do gwałtownej eskalacji każdego spotkania. Szczególną kategorię umiejętności stanowi wpływ demona na środowisko. Niektóre istoty, jak rageborny czy immolity, modyfikują rzeczywistość wokół siebie w promieniu kilkudziesięciu metrów. Temperatura spada, wilgoć zamienia się w kwas, światło ulega przyćmieniu, a dźwięk nabiera echa przypominającego agonalne jęki. Te zmiany nie są jedynie wynikiem magii, lecz zdają się być ekspresją samej obecności demona, metafizyczną odpowiedzią rzeczywistości na coś, co nie powinno w niej istnieć. Nie sposób nie wspomnieć o zdolności wielu demonów do konsumpcji dusz, procesu, który wykracza poza fizykę i nekromancję. Dusza pochwycona przez demona nie trafia do krain śmierci ani reinkarnacji. Zostaje pochłonięta, rozszarpana i asymilowana, a jej energia wykorzystana do dalszego wzrostu. W kilku przypadkach obserwowano, jak demony po takim akcie zyskiwały nowe cechy: skrzydła, dodatkowe kończyny czy zdolność manipulacji ogniem lub cieniem, zależnie od charakterystyki pochłoniętej istoty. Podsumowując, umiejętności demonów są nie tylko nieprzewidywalne, ale i dynamiczne, rosnące wraz z doświadczeniem, zniszczeniem i konsumpcją. Nie istnieje katalog zamknięty. Każdy kontakt z istotą z otchłani może być pierwszym i ostatnim, bo to, co się z niej wyłania, nie zawsze da się zrozumieć, skategoryzować ani powtórzyć. W obliczu ich zmienności i bezkształtnego geniuszu destrukcji jedyną obroną pozostaje czujność i świadomość, że zło, które nie zna formy, również nie zna granic.